Nigdy nie zmarnuję tego, co dał mi Bóg. Nigdy nie zwątpię, choć tego chce wróg. Choćbyś nawet mógł, wiesz, to nas cechuje. Nigdy nas nie zatrzymasz. Koleś, rozumiesz? CAS atakuje, prosto w ciebie mierzy. Nigdy z kurestwem nie zawiera przymierzy, choć kurestwo się szerzy. Brat wydyma brata za przyjacielską miłość, taka kurwa zapłata. Powiedz, że tu prawda, powiedz, że kolego. Przykazania znikają przez człowieka durnego. Dlaczego? Po fakcie zadawane pytanie. Czemu to zrobiłem? Wybacz mi, mój panie. Ludzka głupota przekracza już granice. Po śmierci ci wypomną, że ci zapalali znicze. Prawdziwych na palcach jednej ręki wyliczę i razem z nimi stanę przed prawdy obliczem.
Nie jestem pazerny, hajsu nie muszę mieć sterty, rano mieć na bułki. Jak ziomkowi braknie, to zajechać jakieś stówki, bo pomoc dla brata to pierwsza zasada. A ty kurwa co? Nie pomogłeś bratu, a jak sam miałeś problem, to krzyczałeś ratuj, nie przychodź, nie przepraszaj, nie stawiaj flaszki i głupio się nie tłumacz, że akurat wtedy szłeś do laski. Druga zasada, nie sprzedawaj. Nigdy. Za plecami nie gadaj, nie zadawaj zbędnych pytań, masz głowę, to sam rozkminiaj i po trzecie najważniejsze, nie przekręcaj swoich, bo ci kurwa uschną ręce. Czwarte jako bonus, pamiętaj, że rodzinie swojej trzeba pomóc, jaka by nie była i choć czasem zawodziła, żebyś potem nie żałował, ona jest jedna jedyna. Kieruj się tym i rozkminiaj, bo jak coś zepsujesz, to będzie to tylko twoja wina. BOCZDK, kończę jako ostatni, ostatni będą pierwszymi, więc przestaw swój ranking.